Hejka kochani, dzisiaj zrobię inny part, bo widzę, że ostatni wam się nie spodobał, no ale trudno. Zachęcam na zasubskrybowanie mojego kanału, bo zaczynam moją jakby historię z nagrywaniem, więc bardzo, bardzo was o to proszę, bo dla was to jest tylko jedno kliknięcie, a dla mnie to może być coś więcej i jest coś więcej. Dobra, już zaczynam, nie przedłużam. Muszę iść do szkoły, pewnie znowu będę wyśmiewana. No trudno. No to idę, nikt mnie przecież nie zawiezie. No dobrze, to ja się tylko spakuję. Pa, Bucieńko. Pa, Faficzku. No dobra, to ja idę. No nie, ja się zaraz spóźnię, a jestem dopiero w połowie drogi. To jest, albo kto to jest? Hej, zostaw mój plecak! Na pewno masz tam pieniądze, nie zostawię go. No nie, proszę. Czemu mi zawsze musi się to zdarzyć? Zaraz spóźnię się do szkoły i jeszcze ktoś mi Nie no, masakra, dobra, idę. Nie mam niczego, nie mam ani plecaka, ani niczego. Dobrze, że mam długopis i zeszyty w szafce jeszcze. Hej, co chcesz? Zostaw mnie! Masz ten papierek. Wiesz co, dziewczynko, ty się lepiej ogarnij. Dobra, daj mi już spokój. Dzięki, nara. Dręczą mnie jeszcze w szkole i jeszcze mają cały czas do mnie jakiś problem. Masakra, dobra, idę na lekcję. Drrrng. Jeszcze muszę wziąć książki. Ach, no dobrze, wezmę to. I tak już jestem spóźniona, no trudno. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Dostajesz nieprzygotowanie, bo widzę, że nie masz piórnika i to jest już twoje kolejne spóźnienie, więc jedynka. Proszę, niech pan mi nie daje, błagam. No to sobie proś, a ja ciebie proszę do odpowiedzi. No dobrze, jak muszę. Dobrze, już jestem. No dobrze, no to co to jest ciśnienie atmosferyczne? Nie wiem, proszę pana. No dobrze, widzę, że większość rzeczy nie będziesz wiedziała. Siadaj, jedynka. Czemu mi się zawsze to musi zdarzać? Dobra, idę z lekcji, już nie mam po prostu siły. Ja już idę. Dokąd ty idziesz, młoda damo? Już idę. Dobrze, kochani, może to was zaciekawi. Jeżeli pod tym filmem dobijemy 10 lajków, robię part 2. Dziękuję za oglądanie.